Siemano, dzisiaj mamy bardzo fajny dzień, sobota, możemy sobie wylecieć gdzieś z domu, także nie ma co, pakujemy się i właśnie jedziemy. E, ogólnie fajnie, dzięki, dzięki za taki odzew pod poprzednim filmem. E, co prawda żaden komentarz się nie pojawił, ale było tam trochę lajków, trochę subskrypcji wpadło, także spoko, spoko. E, ogólnie dzisiaj mamy taki plan, e, aby pojechać sobie na tak zwaną kolejkę grawitacyjną w Warszawie. E, właśnie sobie tam zmierzamy w tym momencie. E, później, no, pewnie zjemy w domu jakiś pyszny obiad i wybierzemy się też na spacer w jedno fajne miejsce, ale o tym dużo nie powiem, bo sam jeszcze dokładnie nie wiem, co tam się będzie działo. E, wiem tylko, że może być fajnie, także dzisiaj takie dwie szybkie atrakcje, szybki vlog e, i lecimy, bo już trochę czasu nic nie wstawiałem, ale w najbliższym czasie trochę rzeczy się pojawi. Także miłego oglądania.
Ożeż ty chuju.
Jestem już w Parku Szczęśliwickim w Warszawie. Idziemy sobie właśnie na tą kolejkę obadać, zobaczymy, co tam się dzieje. Eee, no i co? No i czekamy na przygody. Wziąłem sobie czołówkę, więc postaram się to na czołówce nagrać ten cały przejazd. Zobaczymy, jak to jest. Będziecie mieli wrażenia z pierwszej osoby też na nagraniu. No i co? No i have fun. O. I? Chyba dwie, nie?
Tylko pan kazał tędy przejść, to
Dzień dobry.
Dobry.
Tu się stakonuje, tak?
Tak, skanuj wodę.
Dobra.
Tam pod wyświetlaczem jest linijka.
Nie wiem, czy do... A, sorry. Tutaj gdzieś?
Za daleko.
Za daleko.
O tu.
Dobra, dzięki.
I raz, i dwa. I cyk.
Dobra. Sorry, tak jest. Dobra.
Dobra, wszystko było jasne.
Jasne.
To możesz jechać.
Dobra. Lecimy sobie. O shit. Mam nadzieję, że nic nie rozjebałem. No, damy sobie tak, na luzie. O, będziemy się zbliżać chyba do momentu, gdzie zaczyna się jazda. No, damy sobie nogi tak, chillujemy.
Zachowaj przy przyjeździe minimalny odstęp między wózkami. No dwadzieścia pięć metrów na pewno mamy. O cholera. Dość wysoko. Uuu. Nawet wieje. Hamuje, hamuje, dobra. Mamy test hamulca. Jest spoko. Uuu. Uuu. Cholera. Ale zajebiście. Ju. <laughs> Ale jazda. <laughs> Ja nie wiedziałem, że to jest takie fajne. Wow, shit. Woo. I w lesie teraz grzyby. Grzybiorz? Halo, grzybiorz? Grzybiorze, czy są tutaj grzybiorze? Uuu. Jest kurde dobrze. Ziu. Ziu. O kurwa, tu jakiś spadek będzie. O, damy trochę. O. No, to trzeba już hamować. Ej, zajebiste. Uh. Się pić zachciało. Dobra, lecimy.
Ale to jest mega fajnie.
Ogólnie jakby ktoś miał okazję, był w Warszawie, to polecam sobie przyjechać. Mimo że to było krótkie, trwało jakieś minutę, może półtorej, to za dwanaście złotych jest fajnie i można przez chwilę poczuć fajną adrenalinę, także jeżeli macie ochotę, to wbijajcie, polecam miejsce. Mam chwilę, żeby sobie z wami pogadać, to sobie z wami pogadam. Mianowicie e, z aktualizacji to już e, mamy zakupy, e, nawet sobie śmietnik kupiłem. <laughs> Idziemy sobie robić obiadek, mamy godzinę jakoś tam czternastą, po czternastej. E, później wyskoczymy sobie na spacerek e, na dość fajną miejscówę, którą e, znalazła moja dziewczyna. Weźmiemy sobie chyba na spacer naszego kota. Ogólnie zastanawiam się też, e, co dalej robić, gdzie sobie zwiedzać, bo teraz zaczyna się taki fajny Wakacyjny vibe, czyli robi się ciepło, e, można sobie podróżować i tak dalej, zwłaszcza że mam dużo czasu, e, więc myślę, że gdzieś e, niedługo się będę wybierał, coś będę wam pokazywał i tak dalej. Ogólnie możecie też komentować filmy, pisać mi, co mógłbym zrobić, gdzie mógłbym pojechać, co mógłbym zobaczyć, bo w sumie jeżeli znacie fajne miejsca, to czemu nie? Eee, a ja chętnie pojadę, pooglądam, popatrzę, pozwiedzam i tak dalej. Będę się starał jak, naj-, jak najbardziej ulepszać te filmy, żeby robić jak najlepsze ujęcia i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze mi to dobrze nie wychodzi, bo wiadomo, że dopiero zaczynam jakby z vlogowaniem i dopiero się uczę tego wszystkiego. Myślę, że jeszcze trochę i będzie wszystko jak najlepszym porządku, także trochę popitoliłem do kamery, tymczasem lecimy dalej.
Odjedziesz? Masz.
No i mamy to, lecimy sobie teraz na drugą miejscówkę już po obiedzie. Słońce jeszcze dopisuje, także jest fajnie, mamy jakieś dwadzieścia minut, także widzimy się już na miejscu. A więc spacerek, wybraliśmy się z kotkiem i lecimy sobie połazić trochę po lesie. Ogólnie fajne, fajne założenie, bo zrobił ktoś taką kładkę, po której można chodzić i to jest generalnie park narodowy na bagnach, że tak powiem, las. I można sobie popatrzeć, jak to wszystko wygląda. Takie moczary. Naprawdę zarąbista sprawa, jeżeli ktoś jakby żyje zgiełkiem miasta i chce sobie wychillować, to spacer godzinę, może dwie takimi drogami jest czymś super relaksującym. Ogólnie nie jesteśmy samolubni, dlatego też wzięliśmy ze sobą zwierzaka, bo co ma się kisić w domu, jak jest taka super pogoda, nie? Emet.
Emet, nie, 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 tam nie wskakuj.
Mm, bo to pokrzywy. Chłopaku. Ja już filtruję, nie? Wysyłam filtr wiadomości docierających. No, gdzie to jest? Będziesz leciał znowu. Ja, ja się nie boję.
Się słonko przebija.
Z atencją. Chodź. Na wieżę czy najpierw tam? Tam nie, bo tam mokro też. Chodź. Co to? Leciało. Się ogląda.
Ludzie od nas przyjechali. Słyszysz silnik, już się zastanawiasz, nie?
Nie, ptaszek przyleciał. W tym momencie tak nisko. Ej! <laughs> Nie.
Trzymaj go mocno.
Mucha.
O, on jest nieobliczalny. On by poleciał, tam jest miejsce, gdzie będziemy szli.
A możesz umiesz? Ojeju, umiesz. Co ty umiesz, co? Na smyczy? Niemożliwe, że ty umiejętność pojąłeś. Zaraz, sekunda.
Jak wygląda?
No wiem, bo on ciekawy jest wszystkiego i wszystkiego dookoła. Nie oddychaj tak. Chodź. O, bo to coś na
Nie no, ktoś w parku wyrzucił śmieci. Trochę, trochę to jest chujowe.
Nie. O, no.
Świetnie idziesz. Mecik. O, wstrząsnął się.
O, kamera.
Krystanek. Ja wiem, że ty jesteś youtuber.
Zbliżamy się do końca wycieczki. Koncert, jaki tutaj dają ptaki, zarówno jak i żaby i inne stworzonka, jest po prostu przepiękny. Krajobraz też, kot nam nauczył się w końcu dobrze, ładnie chodzić na smyczy. Troszeczkę mieliśmy z tym problemów, ale no dzisiejsza wyprawa już jakby wyuczyła, ale ogólnie Maine Coony są bardzo mądre, więc yy, złapał, załapał to szybko. Lecimy do domu. E, za chwilę kończymy tą przygodę, a jeszcze się rozwalam na tutaj na barierce drewnianej, jest po prostu cudownie. Mam taki widok. Dosłownie O P. Strasznie. Jeszcze nam zostanie jakieś pół godziny do domu, ale będziemy tak dzisiaj, czuję spać, że masakra. Szkoda tylko, że niektórzy ludzie nie szanują parków, nie szanują takich pięknych miejsc i muszą niestety śmiecić. Ale co, no takich ludzi można tylko w jeden sposób nazwać, no. Jesteś tym, co wyrzuciłeś, także lecimy dalej.